Polacy powinni płacić Żydom za mienie bezspadkowe? Bo teraz takie, bo...
A według pana Żyd to nie człowiek? A nie zostali pomordowani?
Odszkodowanie za mienie bezspadkowe Żydom? Bo teraz ten temat znowu wyszedł. Tak. Powinna.
Nie wiem, jestem Niemcem.
Spytamy się warszawiaków, czy Polska powinna zwracać mienie bezspadkowe. Przypominam, że chodzi tu o 300 miliardów dolarów. Nie wiem, co wy myślicie o ten temat. Piszcie koniecznie w komentarzach. Oglądajcie, zapraszam do oglądania, jedziemy.
Pozabierano im majątki?
No tak.
Jakby panu zabrali dom, to chciałby pan go odzyskać?
No mój potomek mógł odzyskać. Tu chodzi o mienie bezspadkowe, bo nie ma spadkobierców.
Ja jestem ojcem, mam synów i nie chciałbym, żeby ktoś mi zabrał domu, a później synowie nie mogli w nim mieszkać.
Wydaje mi się, że nie. Że nie powinni, tak.
Nie, tak? Ale pomimo tego, że no tutaj mieli bardzo dużo własności w Warszawie.
Wie pan co, to byli obywatele polscy z tego, co się orientuję i nie wiem, na jakiej zasadzie teraz jacyś ludzie mieliby przejmować prawa do tych nieruchomości, do tych terenów.
Tak.
Wydaje mi się, że większe prawo mielibyśmy oczekiwać reparacji wojennych na przykład od Niemiec. Na pewno prawnie i moralnie mielibyśmy większe prawo niż jacyś obywatele żydowscy.
Ale nie, to właśnie chodzi o mienie bezspadkowe, czyli nie ma spadkobierców i jakaś organizacja żydowska z Nowego Jorku po prostu chce jakby te pieniądze odzyskać.
No. Nie, uważam, że to powinno przejść na skarb państwa. Takie koszty wojny żeśmy już ponieśli, że to wszystko...
No ale to przeszło w dużej części na skarb państwa.
No to nie ma problemów przecież.
Z jakiego powodu chcą, żebyśmy im coś tam oddali?
No z takiego powodu, no, że tutaj dużo Żydów mieszkało na przykład w Warszawie, w całej Polsce. Oni bezpotomnie wyginęli, no bo zostali wymordowani przez Niemców.
Prawo, to trzymajmy się prawa. Prawo jest takie chyba na całym świecie, że jeśli się nie ma spadkobierców, to przechodzi na skarb państwa. Chyba każdy wie, nie?
Okej, dobrze. Znaczy nie, bo to ma być tak, że gmina żydowska była, tak? Co prawda nie ma spadkobierców, ale znowu jest gmina żydowska i na rzecz tej gminy jakbyśmy mieli zapłacić, tak?
No wie pan, jeżeli umrze bezpotomnie jakiś Polak w Stanach, to wydaje mi się, że tutaj jakieś stowarzyszenie u nas będące nie ma prawa do spadku po nim i tak to po prostu działa.
Czyli trzeba oddać Żydom, czy nie?
Pan mówi co innego. Oddać Żydom to ja rozumiem pod pojęciem, że to właściciele się pojawiają.
Nie, nie ma właścicieli. Czyli nie, tak?
Czyli skarb państwa przejmuje. Nie, nie powiedziałem.
Dobra. Okej, dziękuję. Czyli nie powinni, no. W zawaluowanej formie nie powinni. Słuchajcie, czy jesteście za zwrot mienia bezspadkowego Żydom? To znaczy odszkodowań za mienie bezspadkowe? Bo teraz ten temat znowu wyszedł.
Tak, jesteśmy.
Tak?
W sensie nie jesteśmy przeciwko. Ja ogólnie jestem chrześcijanem.
Chrześcijaninem.
Chrześcijanką ogólnie.
No, no.
Ale no, nie jestem przeciwko temu. Ja jestem za tym, żeby Żydzi normalnie mogli żyć na ulicy.
Uważam, że
No ale potomków nie ma, bo zostali zabici.
Bo tam całe rodziny były mordowane.
No właśnie, no to
Ale czy to jest wina tych ludzi, że zostali pomordowani z drugiej strony, nie?
no nie wiem, czy jest ich wina, pewnie nie jest ich wina zdecydowanie, natomiast no jakby po obywatelach zmarłych bezpotomnie dziedziczy chyba Skarb Państwa, wydaje mi się.
No i tak się też stało, tak?
Także tak, takie mam zdanie, że chyba nie.
Okej. I należy uciekać, to my nie gryziemy, no dobrze. Niektórzy się boją, kobiety się boją, wiadomo, nie? Kobiety się boją, uciekają, nie chcą mówić. To ma być bezspadkowe mienie, bo nie ma już tych spadkobierców, oni nie żyją i organizacje żydowskie chcą to odzyskać. To jest 300 miliardów dolarów.
Ja uważam, że Żydzi powinni odzyskać to. Ja jestem ogólnie osobą niewierzącą, nie popieram żadnej religii, ale uważam, że chrześcijanie robili dużo krzywdy ogólnie wszystkim religiom i uważam, że Kościół katolicki powinien nie tylko zapłacić Żydom, ale i muzułmanom, i osobom niewierzącym, między innymi za te wszystkie akcje i afery z LGBT i innymi.
I teraz właśnie, czy powinniśmy zwracać, czy nie?
Nie wiem, nie wydaje mi się. Tak, nie warto tak wypominać tej przeszłości, ale wiadomo, dla nich to by było lepiej, jakbyśmy im oddali pieniądze.
No jasne.
Ale to takie wypominanie tego, że o, mój dziadek tam miał tutaj gdzieś coś tam, czy tam pradziadek coś mieszkał tutaj, więc chciał pieniądze z powrotem, no to by było trochę takie stratne, no głównie dla Polaków, tak? Bo Polacy by stracili pieniądze, jak i właśnie nieruchomości, więc wydaje mi się, że...
No tak.
Znaczy to zależy od jakiego punktu widzenia patrzymy. Dla Żydów to jest okej, no bardzo fajna opcja i im się to podoba, dla nas tak wydaje mi się, że nie.
Nie.
Uważam, że zrobiliśmy tak bardzo dużo dla nich, więc czy to naprawdę aż tak potrzebne?
No potrzebne, no bo oni uważają, że dużo stracili. To jest, wycenili to na 300 miliardów dolarów.
Polska straciła około 100, więc więcej nawet, więc.
No Polska straciła więcej, sama Warszawa chyba ze 100 miliardów. Nie?
Znaczy, z jednej strony jest wszystko na tak, z drugiej strony wszystko na nie. To jest straszne mieszane uczucia.
Bardzo ważne.
Nic nie posiadam. Nie, nie mam.
Ale my nie chcemy pieniędzy od pana. Złotóweczkę może. <laughs> Kierowniku, dwa złote, złotóweczka, no. Do jedzenia brakuje. Może tak powinniśmy, to od razu ludzie by, wiesz. I przy okazji pytanie. Słuchaj, czy uważasz, że powinniśmy zwrócić mienie pożydowskie?
No tak z mojego punktu widzenia wydaje mi się, że nie powinniśmy tego wypominać już. Znaczy szczerze Bidena niby lubię, ale nie wydaje mi się, że powinniśmy to wypominać już.
Aha, czyli nie zwracamy.
Znaczy, znaczy jakbym ja miał decydować, to bym nie zwracał.
A co jest na tak, a co na nie?
Tak jest na to, że... <laughs> Boże. Na przykład tak, że, bo jednak przeżyliśmy podobne sytuacje i jednak powinniśmy takie osoby wspierać, ale sami też jesteśmy tak w dupie.
No tak.
Więc jak możemy pomóc? No nie wiem.
No przelewając te pieniądze.
Ale skąd?
No z budżetu Polski.
No niestety budżet Polski już kuleje. Jest.
Nie wiem, w tej chwili nie zastanawiałem się, także trudno mi powiedzieć. No, tak jak mówię, własność powinna być własnością, ale jeżeli nie ma spadkobierców, no to też nie wiadomo komu zwracać, tak?
No tym organizacjom żydowskim.
No a one, że tak powiem, reprezentują spadkobierców, czy kogoś, nie wiem, no to raczej nie, no.
Nie. Znaczy one...
Organizacje zawsze pozostają organizacjami, a własność jest własnością, czyja była, powiedzmy, no załóżmy.
No z podatków, no nałożymy na siebie podatek wysoki i oddamy.
A czy by pan płacił takie wysokie podatki, jakby musiał pan...
No ja bym nie chciał na pewno, no ale jak trzeba będzie, no to...
No. Znaczy jak będzie trzeba, no to oczywiście trzeba się zgodzić, ale jeśli to będzie takie, że musimy... Jeśli będzie tylko na to, a nie na przykład na pomoc zdrowiu, organizacje zdrowotne i tak dalej, to nie widzę tego.
Okej, czy nie?
W sumie nie.
Wy gawaritie po polski? A, po polski gawaritie, dobra. Oni nie rozróżniają polskiego i rosyjskiego, także to spokojnie. Włosi i Hiszpanie, dla nich to jest jeden język. Byłem wielokrotnie, jak byłem we Włoszech kiedyś, to zawsze podchodzili do nas i mówili po rosyjsku, nie? Jak słyszeli polski język. Znaczy nie, może oni reprezentują, tylko nieprawnie, tylko tak można powiedzieć, no.
No właśnie, zależy jakie prawo gdzie obowiązuje i też to jest różnie, tak? Z tą własnością, jak widać u nas też różnie bywa.
Czyli jeśli nie ma spadkobierców, to nie, tak?
No raczej nie.
Że ty popierasz LGBT.
No oczywiście, jestem anarchistką.
Anarchistką, tak?
Tak. Działam w Antifie, działam między innymi w kolektywach.
No, aktywna osoba.
Tak. Sama należę do partii PPS.
Szczerze mówiąc, nie orientuję się i wydaje mi się, że mam zbyt małą wiedzę, żeby się wypowiadać na ten temat.
Znaczy to polega na tym, że Żydzi, którzy mieszkali w Polsce, na przykład w Warszawie, no zginęli bezpotomnie, no ponieważ byli...
Mówię, nie chcę odpowiadać na to pytanie, bo wydaje mi się, że mam zbyt małą wiedzę i radziłbym się spytać jednak kogoś, kto bardziej się orientuje w tym temacie.
To jest Polska Partia Socjalistyczna.
Tak.
Ikonowicz tam, to jest na czele, tak?
Tak. Najstarsza polska partia w ogóle.
Tak, tak.
Ona ma chyba 100...
XIX wieku jeszcze.
Tak, z XIX wieku, no. Bardzo mi się podoba teraz, że oni zeszli z tego czerwonego toru, a weszli taki właśnie tęczowy, że chcą i zmienić gospodarkę na lepsze, żeby ludzie byli po prostu równi i chcą jeszcze dodatkowo prawa człowieka dbać.
No tak, ale masz 18 lat?
Nie.
A kiedy będziesz miał?
Za 3 lata.
Za 3 lata, tak? No ale to będziesz obywatelem i wtedy, nie wiem, może być jakieś referendum w tej sprawie, no bo to jest duża kwota.
Tak, wtedy się dowiem.
Aha, czyli na razie nie.
Na razie nie.
No niektórzy nie wiedzą i jest im z tym dobrze. No i jest fajnie, nie?
Przepraszam, ale w ogóle się tym nie interesuję i nic nie mam pojęcia o niczym.
Ale dlaczego się interesujesz?
Bo no nie wiem, jak to, no nie wiem, jak to powiedzieć.
A ile masz lat?
15.
15. No to już najwyższy czas się tym zainteresować.
Okej.
Dobra, to cześć, powodzenia.
A, czyli są 15-latkowie się tym nie interesują. To czym się interesują, nie?
Jestem z tym po prostu na bieżąco, dlatego że ostatnio byłem bardzo zajęty i w ogóle się nie interesowałem tą sprawą. A to trzeba przemyśleć, to nie można tak ad hoc.
A to pan jeszcze się na ten temat nie zastanawiał?
Nie, w ogóle się nie zastanawiałem o tym, bo nie miałem czasu po prostu.
Okej, rozumiem, dziękuję. No dziwne, bo pan trochę żyje, ja się nie zastanawiał, nie? Nie tylko młodzi się nie zastanawiali, nie? To jest ciekawe, nie? No tak, nie miał czasu, ale to... <laughs> Nie, no masakra to jest, nie? To jest w ogóle przerażające. A może te panie...
Ja mieszkam w Londynie, mama mieszka w Stanach.
W Stanach Zjednoczonych, więc
Nie mamy pojęcia.
No tak, ale mówicie po polsku, jesteście Polakami. Przynajmniej w połowie.
Nie mam pojęcia.
no,
Ale powinni czy nie powinni, bo teraz no...
Nie mam zdania na ten temat.
Aha, nie.
według mnie nie.
Nie, tak?
Tak.
No ale... Okej.
Co się ma wypowiadać? Przecież mama nie wie w ogóle.
Nie wiem, dlatego że mamy właśnie dużo ludzi, którzy się tym interesują w Stanach.
No nie no. A no właśnie.
I narzekają, że Polacy wydali Żydów.
No to jest ważne pytanie. Nie. Bo to nie mieści się w kanonie pytań wakacyjnych, dlatego niektórzy nie chcą. Jak są na wakacjach, na takie pytanie po prostu nie odpowiadają. No tak, ale czy właśnie, a właśnie w Stanach jakie są głosy w tej sprawie?
Ja naprawdę nie wiem.
No jak pani mieszka, to pani pewnie wie.
Mamo, nie wypowiada się, przecież wezmę na jakiś internet.
No ale to przecież to jest oficjalna wypowiedź, oficjalny temat. Czy pani się bała? Czyli w Stanach też jest... Pani się bała, w Stanach jest zastraszane społeczeństwo. To widać właśnie. Odszkodowanie za mienie bezspadkowe Żydom? Bo teraz ten temat znowu wyszedł. Tak. Powinna.
Nie wiem, jestem Niemcem.
A wyglądasz trochę na Niemca właśnie nawet, no. Także tak, to jest właśnie Niemiec z urodzenia. Przytłaczająca większość osób pytanych jest przeciwna zwrocie mienia bezspadkowego Żydom i odszkodowań. Także nie wiem, co wy o tym myślicie. Piszcie koniecznie w komentarzach. Pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał i w każdy piątek o godzinie 17 wchodzi nowa sonda. I wy siedzicie i oglądacie i lajkujecie. Na razie, cześć.